Serdecznie witam na kanale matspot. Dzisiaj będziemy powtarzać potęgi i pierwiastki i w zasadzie jest to powtórka zalecana przez C K E dla ósmoklasistów, ale myślę, że maturzyści też będą tutaj mogli skorzystać. Na rozgrzewkę zadanie pierwsze, chyba łatwe zadanie. Najmniejszą liczbą całkowitą większą od liczby minus jedna cała i dwie trzecie do potęgi drugiej jest jedna z tych pięciu liczb. No i żeby się przekonać, która to, to musimy sobie to działanie wziąć. Mamy tutaj liczbę, którą chcemy podnieść do potęgi drugiej. To znaczy, że tą liczbę musimy dwukrotnie przez siebie przemnożyć. Dostajemy takie działanie. Nie da się teraz tego jeszcze mnożyć, musimy zlikwidować całości. Całości nam przeszkadzają w mnożeniu, więc musimy sobie to zamienić na ułamek niewłaściwy. Mnożymy jeden razy trzy to trzy i dodać jeszcze dwa, to dostaniemy z tego pięć trzecich. Ujemne pięć trzecich jedno, no i w drugim nawiasie ujemne pięć trzecich drugie. Mnożenie dwóch ujemnych liczb daje nam wynik dodatni, więc tu już będziemy na plusie. Na dole trzy razy trzy to jest dziewięć, a u góry pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. Musimy sobie całości wyłączyć. Zmieści nam się w dwudziestu pięciu dwa razy. dwa razy dziewięć to osiemnaście, do dwudziestu pięciu brakuje siedem. Dostajemy liczbę dwa całe siedem dziewiątych. dwa całe siedem dziewiątych, jakbyśmy na osi liczbowej sobie spojrzeli, to jest mniej więcej tutaj. Na lewo od tej liczby są liczby mniejsze od dwa całe siedem dziewiątych, a na prawo są liczby większe. A my mamy znaleźć najmniejszą liczbę całkowitą, która jest większa od tej liczby. Od tej liczby większe liczby całkowite to są trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej do nieskończoności, a najmniejsza z tych liczb to jest liczba trzy. O tą liczbę trzy nam tutaj chodziło. I to jest poprawna odpowiedź, odpowiedź E. Zadanie drugie. Musimy tutaj ocenić prawdziwość zdań. Pierwsze zdanie. Wartość wyrażenia dwanaście razy siedem do trzynastej jest większa od wartości wyrażenia trzynaście razy siedem do dwunastej. Weźmiemy sobie to działanie dwanaście razy siedem do potęgi trzynastej. Co tu z tym można zrobić? Ano tu można zrobić tak. My przeważnie liczymy przykłady takie. Mamy jednakowe podstawy, na przykład siedem do trzeciej razy siedem do piątej i wtedy jak jest jednakowa podstawa, to wykładniki się dodaje i z tego wychodzi siedem do potęgi ósmej. Tak robimy najczęściej, ale w zadaniu czasami trzeba pójść w drugą stronę. Mając jedną potęgę, taką siedem do ósmej, możemy ją sobie rozdzielić na dwie potęgi, siedem do drugiej razy siedem do szóstej. To się będzie zgadzało, bo dwa dodać sześć daje nam tutaj osiem. Czasami z jednej potęgi trzeba zrobić dwie potęgi i my tak właśnie tutaj zrobimy. Tą dwunastkę sobie tutaj przepiszemy, a te siedem do potęgi trzynastej rozpiszę sobie, że to będzie siedem do potęgi pierwszej razy siedem do potęgi dwunastej.
Dlatego tak robię, żeby mi się pojawiło te siedem do potęgi dwunastej, no bo tutaj mam siedem do potęgi dwunastej, więc to będzie taka część wspólna z tą drugą liczbą. I jak już mam to, to mogę sobie najpierw ominąć tą jedynkę i napisać, że to jest dwanaście razy siedem razy siedem do potęgi dwunastej, no bo siedem do pierwszej to jest to samo co siedem. I tutaj mogę liczbę dwanaście i siedem pomnożyć, z tego wychodzi osiemdziesiąt cztery, no i razy siedem do potęgi dwunastej. Teraz już widzę, że ta liczba osiemdziesiąt cztery razy siedem do dwunastej to jest więcej niż trzynaście razy siedem do dwunastej. To siedem do dwunastej w tym momencie nie ma znaczenia, to osiemdziesiąt cztery pokazuje, że tu jest więcej niż tu, gdzie było trzynaście. Zatem ta liczba jest większa od tej liczby i to zdanie jest prawdziwe. A teraz drugie zdanie, liczba trzy do pięćdziesiątej jest większa od liczby sześć do dwudziestej piątej. Najpierw weźmy sobie liczbę trzy do potęgi pięćdziesiątej. Tu możemy zrobić tak samo jak przed chwilą. Z jednej potęgi zrobimy sobie dwie potęgi. Rozbijemy to na działanie trzy do potęgi dwudziestej piątej razy trzy do potęgi dwudziestej piątej. Gdybyśmy te dwudziestki piątki do siebie dodali, to by wyszło to pięćdziesiąt. Teraz bierzemy liczbę sześć do potęgi dwudziestej piątej. sześć do potęgi dwudziestej piątej też będziemy mogli rozpisać, tylko na trochę innej zasadzie. Jeżeli mamy mnożenie potęg o tym samym wykładniku, tak jak tutaj piątka się powtarza, to my sobie tą czwórkę i dwójkę możemy pomnożyć, wychodzi z tego osiem, a ta piątka nam się w ogóle nie zmienia. Piątka zostaje bez zmian. Tak robimy najczęściej, ale tu znów podejdziemy tak trochę od drugiej strony. Jeśli mamy dziesięć do potęgi ósmej, to ja sobie to mogę rozbić na pięć do ósmej razy dwa do ósmej. Gdybyśmy tą piątkę i dwójkę z sobą pomnożyli, dostalibyśmy tą dziesiątkę. Z takiej jednej potęgi można zrobić iloczyn dwóch potęg. I ja sobie właśnie tak zrobię z tą liczbą sześć do potęgi dwudziestej piątej. sześć to jest dwa razy trzy, więc taką liczbę rozbijam sobie na dwa do potęgi dwudziestej piątej razy trzy do potęgi dwudziestej piątej. I właściwie teraz to już widać, która liczba jest większa. No bo tu mam trzy do dwudziestej piątej i tu mam trzy do dwudziestej piątej. Tu mam trzy do dwudziestej piątej, a tu mam dwa do dwudziestej piątej. Więc ta liczba u góry jest na pewno większa niż ta liczba na dole. Zatem liczba trzy do pięćdziesiątej to jest więcej niż sześć do dwudziestej piątej. To jest zdanie prawdziwe. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.